Moi drodzy, widzimy się ponownie. Zobaczcie, to już tak poglądowo pokażę Wam jedną rzecz, żebyście pamiętali, żebyście się nie pomylili, żebyście zwrócili na to uwagę, bo nieraz można to przeoczyć w trakcie wyjmowania, czyszczenia i smarowania. Zobaczcie, to już jest zacisk, to jest tylko zrobione na sztukę, żeby Wam coś pokazać i zaprezentować. Same ślizgi. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda tak samo, ale są zasadnicze różnice. Zobaczcie, ten ślizg posiada taką gumę, tulejkę gumową. Ten dolny nie posiada takiej tulejki. Jak to wszystko będziecie sobie rozbierać, ktoś może nie zwrócić uwagi, wyjmie to sobie na stół, będzie czyścił, składał i może zamienić miejsce tego elementu, gdzie powinno się znajdować. Dlatego pokazuję Wam, gdzie powinno być. Na górze. I nie zamieniajcie tego miejsca, bo to jest element, który musi być na swoim miejscu, żeby spełniał swoją rolę, żeby układ hamulcowy działał poprawnie. Jest jedna strona, pamiętajcie, u góry. I przejdziemy sobie teraz na drugą stronę. Podobna sytuacja, zwróćcie uwagę, tulejka jest na górze, pamiętajcie o tym. To ma bardzo duży wpływ na poprawność działania tego układu hamulcowego. Nie bez powodu jest to zrobione tak technicznie i konstrukcyjnie i ma to być w swoim miejscu po wyjęciu i zdemontowaniu. Wkładamy, smarujemy. Tak wygląda już przygotowane jarzmo pod klocuszki. Widzicie, wszystko wyczyszczone, pod blaszkami jest smar. Tak jak powiedziałem, smar smarowi nierówny i każdy ma swoje zastosowanie w odpowiednie miejsca. Tutaj podobna sytuacja, analogicznie. Oczywiście te gwinty będą wyczyszczone w śrubach, momenty będą zachowane, jeśli chodzi o dokręcanie. Sama powierzchnia styku tutaj tego jarzma z, z zwrotnicą też jest wyczyszczona, tak żeby to wszystko było czyściutkie, równiutkie, bez rdzy, żeby to wszystko dolegało powierzchnią tak, jak powinno być. Tutaj również zwróćcie uwagę na jedną rzecz, o której nie wspomniałem Wam. Ta powierzchnia. To też ma być wszystko wyczyszczone, bo to dotyka klocka. Tą powierzchnią. To wszystko ma być wyczyszczone, w cudzysłowie wylizane, czyściutkie, żeby klocek miał powierzchnię styku z zaciskiem na całym tym polu pracy. Także bez żadnego brudu tutaj jest wszystko poprzyklejane. Tego nie możemy zostawić, także pamiętajcie też o tym, że czyścimy też zacisk z brudu, z pyłu. Ta krawędź tutaj również ma być wyczyszczona, bo jest rdza, nierówności są. To wszystko musi być wyczyszczone do białego materiału. I tak samo, tak jak powiedziałem, ta powierzchnia zacisku. Tego się trzymajcie, a wszystko będziecie mieć Zrobione tak jak należy, patrząc na pewne szczegóły, których nie można pomijać. Tu podobna sytuacja, to będzie wszystko oczyszczone i tutaj też również oczyszczona powierzchnia zacisku. Z jednej i z drugiej strony, czyli przód, tył, robimy wszystko tak samo analogicznie. Tu nie ma żadnych odstępstw, wszystko jest tak samo robione.